Dzisiaj o poranku chcę Was, kochani, zabrać do Edenu. Otóż w pierwszej księdze Mojżeszowej, w drugim rozdziale, w wersetach osiem, ósmym i dziewiątym czytamy. Potem zasadził Pan Bóg ogród w Edenie, na wschodzie. Tam umieścił człowieka, którego stworzył. I sprawił Pan Bóg, że wyrosło z ziemi wszelkie drzewo przyjemne do oglądania i dobre do jedzenia, oraz drzewo życia w środku ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Ja wiem, że to jest temat, który albo jest zupełnie pomijany, albo niewiele na ten temat możemy usłyszeć, ale dlaczego nie? Mamy o poranku umysł świeży, możemy chwilę się zastanowić. Myślę, że nad bardzo ważnymi sprawami. Otóż Biblia mówi o czterech drzewach, czy przynajmniej o czterech rodzajach drzew, które znajdowały się w ogrodzie Eden. Wiele wiemy, słyszeliśmy na temat drzewa życia, czy też drzewa poznania dobra i zła. Trochę słyszeliśmy na temat drzew owocowych, ponieważ wiemy, że Bóg właśnie owoce tych drzew przeznaczył na pokarm dla Adama i Ewy. Ale jest jeszcze jeden rodzaj drzewa, o którym w zasadzie nic nie słyszymy, nikt niczego nie mówi. A Biblia tak to ujmuje. Wszelkie drzewo przyjemne do oglądania. Można sobie zadać pytanie, cóż to za rodzaj drzew? I dlaczego w ogóle one się pojawiły w ogrodzie Eden? Wiemy, że ogród Eden miał swoje granice i wydaje się, że każda część tego ogrodu była niezwykle ważna, niezwykle istotna i warto ją było zagospodarować tak, aby przynosiła jak najlepsze rezultaty. Także poprzez wydawanie owoców. A jednak Bóg przewidział, że w ogrodzie Eden pojawiło się wiele drzew, które pozornie wydają się tam zupełnie niepotrzebne. Jeszcze raz przypomnę, że Biblia mówi, że one są, były przyjemne do oglądania. Przyjemne do oglądania. I tutaj rodzi się bardzo wiele, bardzo wiele myśli. Warto się zastanowić, dlaczego takie drzewa pojawiły się w ogrodzie Eden i czemu to miało służyć. Czemu miało to służyć, służyć to zjawisko pięknego drzewa?
Po pierwsze, wiele nam to mówi o Bogu, że jest On estetą, że Bóg lubi piękno, że Bóg lubi to, co piękne, co cudne, co estetyczne, co ładne, co warte, aby na nim zatrzymać swój wzrok. Oczywiście Boże spojrzenie, trzeba o tym pamiętać, nie dotyczy jedynie rzeczy zewnętrznych. Drzewo oczywiście było czymś zewnętrznym, czymś materialnym, ale cały przekaz Biblii uczy nas, że Bóg jest zainteresowany szczególnie tym, czego nie widzą ludzkie oczy. A w związku z tym i o tym musimy powiedzieć, że Bóg jest zainteresowany, aby było piękne, cudne, estetyczne. Rozwijmy to trochę tę myśl. Przeskoczymy do czasów Nowego Przymierza i w czasach Nowego Przymierza znajdujemy wiele, wiele fragmentów, które mówią o tym, że Bóg oczekuje od nas pięknego życia. Bóg oczekuje od nas życia, które jest zgodne z Jego oczekiwaniami. A ponieważ jest także w wymiarze duchowym estetą, więc i od nas oczekuje, że będziemy żyli pięknym życiem. Jak można żyć pięknym życiem? No przede wszystkim poprzez wykonywanie Jego woli w życiu, poprzez naśladowanie Jezusa Chrystusa, poprzez stawanie się Jego naśladowcą, uczniem, a przez to, kiedy podlegamy tej duchowej obróbce, brzydko mówiąc, stajemy się podobni do Jezusa Chrystusa, stajemy się tymi, którzy stają się prawdziwą światłością tego świata. Bóg jest zainteresowany tym, abyśmy żyli pięknym życiem, abyśmy darzyli siebie nawzajem piękną miłością, abyśmy darzyli siebie nawzajem piękną przyjaźnią, aby w naszym życiu było niezmiernie wiele pięknych uczynków. To ciekawe, jeśli znowu wrócimy do ogrodu Eden, że pierwszym, można powiedzieć tak nowocześnie, konsumentem tego, co zostało uczynione w ogrodzie Eden, był Adam. Adam się rozejrzał po ogrodzie, poznał wszystkie zwierzęta, szukał po prostu kogoś, kto byłby partnerem, kto byłby drugą niejako połową jego samego. To Bóg włożył w jego serce pragnienie, żeby być istotą społeczną. Ale nie znalazł nikogo takiego. Nie znalazł nic takiego. Myślę sobie, że wiele razy Adam przyglądał się tym pięknym dziełom, które Bóg uczynił w ogrodzie, pięknym widokom, krajobrazom, ale też tym niezwykłym, pięknym drzewom. To nie jest przypadek, że Biblia nam o nich mówi. Zaraz się o tym przekonamy.
Kiedy Adam upadł w wyniku grzechu, to na przestrzeni wieków możemy zauważyć taką a, ciekawą prawidłowość. A mianowicie mężczyźni stali się tymi, którzy przez całe wieki poszukiwali piękna. Kobiety zawsze były bardzo pragmatyczne. I nie mówię tego po to, żeby, żeby w jakikolwiek sposób wywyższyć mężczyznę i poniżyć kobietę, tylko pokazać, że nasze role są różne. I bardzo dobrze, że tak jest, bo tak być powinno. Kobiety bardzo pragmatyczne dbały zawsze o to, żeby to poczucie bezpieczeństwa było wypełnione, żeby w domu było wszystko to, co jest potrzebne, żeby dzieci były oprane, umyte, nakarmione, wykształcone, żeby dom był czysty. Ale mężczyźni byli tymi niezwykłymi istotami, które nieustannie pamiętały to doświadczenie, które, które było udziałem Adama. Adam został przesiąknięty pięknem. Stąd, kiedy patrzymy w historię, widzimy, że najwspanialsi kompozytorzy w historii to byli mężczyźni. Oczywiście, że były też i kobiety, ale zgódźmy się, niewielki procent. Najwspanialsi malarze, mistrzowie pędzla to mężczyźni. Najwspanialsi poeci to mężczyźni. Najwspanialsi rycerze to w zasadzie tylko mężczyźni. Najwspanialsi inżynierowie, rzeźbiarze, ale także teolodzy to byli mężczyźni. Czy to przypadek? Nie, to nie jest przypadek. Gdzieś w głębi serca mężczyzny jest to pragnienie, pragnienie piękna, pragnienie cudowności, pragnienie estetyki. Normalny, zdrowy, chodzący z Bogiem mężczyzna zawsze będzie dążył do piękna. Zawsze będzie szukał piękna i zawsze będzie miał nadzieję, że to piękno odnajdzie. Jak powiedziałem, to nie jest przypadek, że te wszystkie profesje przez wieki poszukiwały piękna. Wielu ludzi dzisiaj, oglądając obrazy, czytając poezję, słuchając muzyki, a nawet widząc dzieła, cudowne dzieła inżynierii, jest głęboko wzruszonych. Wielu czytając rozprawy teologiczne, Jest głęboko poruszony w swoim sercu, bo aż odczuwa się, niemal fizycznie odczuwa się, że ci ludzie szukali piękna, a tak naprawdę szukali Boga, po prostu, bo Bóg jest piękny. Drzewo, drzewa, których, które rodziły owoce w ogrodzie Eden, miały swoją rolę do spełnienia, a mianowicie dawały pokarm Adamowi i Ewie. Do tego były przeznaczone. Zobaczcie kolejność. Najpierw Biblia wspomina o pięknych drzewach, a później wspomina o drzewach dających pokarm. To pokazuje, że człowiek jest istotą, która przede wszystkim szuka tego, co piękne duchowo, a dopiero na drugim miejscu potrzebuje tego, co potrzebne do fizycznego wzrostu, do, do wypełnienia tych potrzeb naszego ciała. Jeśli ten porządek zostaje zakłócony, to zaczynamy się gubić w życiu. Zaczynamy byle jakość uważać za piękno, a na pierwszym miejscu stawiamy chęć zaspokojenia naszych potrzeb, potrzeb naszego ciała. Biblia wyraźnie uczy, że jest inaczej. Biblia wspomina jeszcze o dwóch, dwóch innych drzewach. Drzewo poznania dobra i zła i drzewo życia. Nie jest istotne, jak one wyglądały. To nie ma znaczenia dla nas. Były na tyle, na tyle godne uwagi, że Adam i Ewa spostrzegali je. Ale jaka była rola tych drzew w życiu tych ludzkich istot? O drzewie życia możemy powiedzieć stosunkowo dużo. Bo jeśli sięgniemy do Nowego Testamentu, to on jakby usuwa zasłonę i pokazuje nam przez Chrystusa, czym tak naprawdę, czym w istocie było drzewo życia. Drzewo życia to krzyż po prostu. To z krzyża płynie życie. To na krzyżu wykuwało się moje i twoje życie. A więc już w ogrodzie Eden Bóg postawił drzewo, które nazwał drzewem życia. To z drzewa życia nieustannie czerpiemy wszystko, czego potrzebujemy do życia i do pobożności. A drzewo poznania dobra i zła. Czego było symbolem? Myślę, że drzewo poznania dobra i zła było symbolem możliwości, jakie Bóg daje człowiekowi. Bóg od samego początku dał człowiekowi wolną wolę. Ta wolna wola polegała na tym, że człowiek mógł się sprzeciwić Bogu. Ktoś powie, ale dlaczego Bóg tak zrobił? Przecież gdyby tak nie zrobił. No właśnie, gdyby tak nie zrobił, to co byłoby?
Prawdopodobnie dzisiaj wszyscy chodzilibyśmy jak w Matrixie. Czyli bylibyśmy zaprogramowanymi istotami, które nie mają pojęcia o tym, czym jest grzech oczywiście, ale też nie mielibyśmy pojęcia o tym, czym jest miłość, czym jest dobroć, czym jest współczucie, czym jest nadzieja, czym jest wiara, czym jest zwycięstwo. Bylibyśmy po prostu puści w środku. Jak moglibyśmy mieć społeczność z Bogiem? W jaki sposób? Nie do zniesienia byłoby dla męża mieć żonę, która jest pusta w środku, która może nawet by chciała, ale ona nawet nie wie, czy chce, czy nie chce. Nie do zniesienia dla żony byłoby mieć męża, który nic nie czuje, niczego nie rozumie. Wykonuje swoje obowiązki, bo tak po prostu trzeba. Tak, drzewo poznania dobra i zła jest symbolem tego, że mamy wolną wolę. Mamy wolną wolę i możemy z nią zrobić to, co uważamy za właściwe. Jeżeli wolna wola jest związana miłością, a w zasadzie nie związana, ale przewiązana miłością, no to czyni wspaniałe, piękne, cudowne decyzje. Ale jeśli jest przewiązana grzechem, to prowadzi nas do nieszczęścia. Ogród w Edenie i drzewa, które w nim Bóg umieścił, to jest właściwie namiastka Ewangelii. Tam wszystko jest o człowieku i o Bogu. A historia o tych czterech drzewach, czterech rodzajach drzew, zawiera całą prawdę o Bogu i o człowieku. O Bogu i o człowieku. Jeśli dzisiaj o poranku słuchasz tego przesłania, to pomyśl, pomyśl przyjacielu, pomyśl przyjaciółko, jakiego niezwykłego Boga mamy. Mamy Boga, który kocha piękno. Mamy Boga, który kocha, żebyś ty był piękny, żebyś ty była piękna. Oczywiście dla Niego najważniejsze jest to piękno wewnętrzne, duchowe. Dla Boga najważniejsze jest to, żebyś był w swoim sercu i w swoim duchu piękny. Żebyś była w swoim sercu i w swoim duchu piękna. W jaki sposób sprawdzić, czy jestem piękny, czy jestem piękna? Poprzez owoce, które wydaję. Poprzez owoce, które wydaję. Jeżeli one są piękne, słodkie, jeżeli przynoszą rozkosz w podniebieniu samego Boga, to znaczy, że żyjesz pięknym życiem i ludzie to dostrzegają. I ludziom jest dobrze z tobą.
Kochany przyjacielu, droga przyjaciółko, dzisiaj wychodząc do ludzi, bądź piękny dla nich, bo Bóg chce, żebyś był piękny. Mało tego, Bóg daje siłę i moc swojego Ducha Świętego, abyście byli piękni, abyśmy byli piękni. Skoro jesteśmy świątyniami Jego Ducha, czy taka świątynia może być byle jaka? Przecież nie jest uczyniona ręką człowieka, jest uczyniona ręką Boga, a więc jest pełna doskonałości. Tak, jeżeli żyjesz w Duchu Świętym, jeżeli żyjesz napełniony, napełniona Duchem Świętym, to jest w tobie niepowtarzalne piękno, niepojęte dla żadnego człowieka piękno. Nie marnujmy tego piękna, nie lekceważmy tego, co Bóg w nas zrobił, bo to jest coś niezwykłego. To, co zrobił w nas, jest piękne. Pomyślmy też przez moment jeszcze. Skoro Bóg kocha piękno, skoro Bóg jest estetą, zwróćmy uwagę na takie szczegóły. Zwróćmy uwagę na to, jak się zachowujemy, jakich słów używamy, jak traktujemy innych ludzi, jak zwracamy się do dzieci, jak zwracamy się do ludzi, z którymi mamy do czynienia przez cały dzień. Czy to wszystko, co robimy, można określić słowem piękne? Jakże inny byłby ten świat, gdybyśmy zachowywali się pięknie, gdybyśmy pięknie postępowali. Naprawdę świat byłby pełen zachwytu, patrząc na życie każdego z nas. Mamy wspaniałego, cudownego, pięknego Boga.